Niepokojące wieści o zdrowiu Trumpa. Ten lek przyjmuje codziennie. Stan zdrowia Donalda Trumpa znów budzi emocje. Media wytykają oznaki starzenia, a prezydent przyznaje się do ignorowania zaleceń lekarzy. Z uwagi na fakt, że Donald Trump jako 79-latek Donald Trump był najstarszym prezydentem rozpoczynającym kadencję, stan zdrowia polityka jest nieustannie pod lupą mediów. Wall Street Journal twierdzi, że coraz częściej można dostrzec oznaki starzenia u amerykańskiego przywódcy, który m.in. przysypia na spotkaniach lub ma problemy ze słuchem. Sam Donald Trump stanowczo zaprzecza i zapewnia, że jest w doskonałej formie. Stan zdrowia Trumpa pod lupą. W trakcie szczytu na Alasce z Władimirem Putinem, kamery wyłapały, że polityk miał mocno opuchnięte kostki. Aby uspokoić zaniepokojonych o stan zdrowia Donalda Trumpa, Karoline Leavitt wyjaśniła, że to skutek przewlekłej niewydolności żylnej. Fale spekulacji podsycały fotografie polityka, na których fragment jego dłoni zamalowano korektorem, który wyraźnie kontrastował z opalonym kolorem skóry prezydenta. Były też zdjęcia, na których Donald Trump miał na rękach widoczne plastry. W ten sposób chciał on ukryć siniaki, które pojawiły się na dłoni. Rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt tłumaczyła, że siniaki są niewielkie. Dodawała, że siniaki mają związek z lekkim uszkodzeniem tkanek od częstych uścisków dłoni, a także stosowaniem aspiryny, która jest stosowana w ramach profilaktyki chorób układu krążenia. Trump ignoruje polecenia lekarzy. Codziennie bierze ten lekarz. W rozmowie z Wall Street Journal Donald Trump przekazał, że bierze codziennie 325 mg aspiryny. Jest to zwykła dawka brana w celach przeciwbólowych. Mówią, że aspiryna jest dobra na rozrzedzanie krwi, a ja nie chcę gęstej krwi przepływającej przez moje serce.
Chcę ładnej, rzadkiej krwi przepływającej przez moje serce, wyjaśnił prezydent Stanów Zjednoczonych. Tym samym przyznał, że ignoruje polecenia lekarzy, którzy sugerowali jej zmniejszenie. W 2022 roku US Preventive Services Task Force oceniło, że codzienne przyjmowanie aspiryny przez osoby powyżej 60 roku życia nie ma żadnych pozytywnych skutków dla serca. W tym samym wywiadzie Donald Trump przyznał, że ma problemy ze spaniem. WSJ zauważył, że polityk często wysyła do znajomych czy współpracowników wiadomości w nocy. Amerykański przywódca dodał, że nie uprawia sportów i nie ćwiczy regularnie, ponieważ ćwiczenia są nudne.